Marek Strek, Lipno.
Człowiek z naszego regionu, startujący w regionie i pewnie doceniający walory Górzna i okolic.
Tak. No na pewno, bardzo super trasa, ciężka, ładne widoki, no rewelacja.
My kibice jesteśmy pod wrażeniem, bo podchodząc pod górkę, na której zlokalizowana była meta, no to słyszałem nawet takie pół żartem, pół serio, że stan podzawałowy tych, którzy podchodzą, a wy musieliście wjechać.
Naprawdę, czasami to się ciemno w oczach robi, <laughs> także jest gdzie jechać naprawdę, jak ktoś jeździ MTB rowerem, trasy rewelacyjne tu w tym rejonie są, rewelacyjne.
Skąd się wziął pana zapał do akurat MTB?
Ogółem lubię jakiś ruch. Rower mi przypadł do gustu, tak, trochę biegałem, ale to nie dla mnie. Rower jednak akurat.
A długo się pan przygotowywał, żeby wystartować w oficjalnych zawodach?
No tak naprawdę to w październiku ubiegłego roku dopiero kupiłem rower i także drugie moje zawody. Pierwsze były w tamtym roku i teraz są drugie tutaj, w tej miejscowości, drugie zawody, także dopiero 2 lata jeżdżę. No ale fajnie, super.
A co by pan powiedział tym, którzy przymierzają się, którzy jeżdżą tak dla siebie, a myślą o czymś więcej? Trzeba dawkować to wszystko?
No na pewno tak, ale super, super trzeba złapać bakcyla i rewelacja. Jest gdzie się wyżyć, odreagować od codziennych tam spraw i problemów, także naprawdę super, super.
Karol Borkowski, Grudziądz, Team Sara Workwear Wheel Brothers Racing.
No to na linii mety mogę potwierdzić, że prawdziwy ułan, który zastąpił konia rowerem.
No dokładnie, Grudziądz się szczyci ułańską historią, także można tak mówić. Trasa bardzo tutaj fajna, fajnie przygotowana, ładnie oznakowana, urozmaicona, fajne podjazdy, fajne zjazdy, także prawdziwe MTB.
A Grudziądz też usytuowany niczym gród, także pewnie miał pan gdzie trenować i ma.
Tak, u nas także jest dużo górek, dosyć urozmaicony teren, także u nas są też organizowane różnego rodzaju zawody, także jest gdzie trenować i się ścigać.
Lubi pan wyzwania, bo sama szosa, płaski teren nie wystarcza.
No, jakby pan zapytał moich kolegów, to ja gardzę szosą. W ogóle na szosie nienawidzę jeździć i nie jeżdżę. Także ja tylko teren i to, co lubię najbardziej.
Jest w ogóle taka okazja, żeby popatrzeć, docenić te walory turystyczne, czy przede wszystkim myśli się na trasie o tym, bo to jest ogromny wyczyn, żeby dojechać całość zdrowo i ukończyć.
Znaczy na pewno są momenty, gdzie można popodziwiać piękno tutaj tych tras i miejsc, lecz no jeżeli są jakieś ciężkie podjazdy, no to głównie się skupiamy na trasie podjazdów lub zjazdów. Ale jeżeli jest chwila odetchnienia i się pojawiają ładne tereny, to podziwiamy.
Dlaczego warto MTB uprawiać?
Żeby się poruszać, żeby trochę tej adrenaliny poczuć, tutaj głównie o to chodzi właśnie, żeby się dobrze bawić.
Jestem pod wrażeniem, kiedy obserwuję panów wjeżdżających na linię mety. Wiadomo, że kobieta inaczej jest trochę od mężczyzny zbudowana, ale dała radę.
Pieper Agnieszka, Klub Kolarski Lew Lębork.
Tereny macie dobre do treningów.
Bardzo dobre tereny, też mamy bardzo fajnych kolarzy, którzy nam kobietom pomagają trzymać formę i technikę, <laughs> dbają o naszą technikę.
A co powiemy o rywalizacji w Górznie, bo my, mieszkańcy regionu, wiemy, że tu jest malowniczo, dogodnie na taką rywalizację.
Tak, jestem tutaj trzeci raz, ale w zawodach uczestniczę dopiero pierwszy. To są właściwie Moje drugie zawody w życiu tak naprawdę i za każdym razem jak tutaj przyjeżdżam, mój chłopak od początku samego bierze udział, jest tak zachwycony, zawsze mnie zabiera ze sobą i stwierdziłam, że w tym roku muszę też spróbować, bo też byłam pod wrażeniem nie tylko facetom kolarzy, ale też kobietom, które tak się ścigają, że mówię, też muszę spróbować.
A miała momenty zwątpienia na trasie, bo to naprawdę jest piekielnie ciężko.
Tak, był ogień od samego początku, duża prędkość, bo trasa jest taka dość szybka, ale ciągle trzeba mieć w głowie, że będzie dobrze, byle do przodu i zawsze być dobrej myśli.
Często w takiej rywalizacji, jak się ostatni odcinek obserwuje, to się wydaje, że jest z górki, a wy mieliście jeszcze ciężko pod górkę do mety.
Tak, ale bardzo fajnie, że właśnie pod górkę była meta, bo to jeszcze bardziej tak mobilizuje i jeszcze bardziej można dać siebie wszystko wtedy.
I poleca Pani swojej płci MTB?
Jak najbardziej jest to bardzo fajny sport, rzeźbi charakter. Czuję po sobie, że jestem bardziej odważna, także w takim po prostu zwykłym życiu.
Bartosz Zięba z Nidzicy, klub rowerowy Lidzbark Racing Team.
No i co możemy powiedzieć o samej rywalizacji i o trasie?
Bardzo ciężko, dużo podjazdów, technicznych zjazdów, no ogólnie bardzo ciężko.
My, mieszkańcy regionu, wiemy, że to jest malownicza trasa. Jeziora, pagórki, drumliny, lasy, trochę nizin, a zatem chyba warunki idealne.
Dokładnie, na taką wiosenną aurę jest bardzo pięknie i malownicze trasy oczywiście.
Tutaj przygotowań nie da się oszukać z marszu, nie można tego zaliczyć. Trzeba trochę pojeździć.
Tak, dokładnie, ja przepracowałem bardzo intensywnie całą zimę, około 3000 km przez zimę, więc no forma dopisała.
A dlaczego akurat rower i MTB w Pana życiu?
Do MTB zafascynowali mnie znajomi właśnie też lokalni i potem to się przerodziło w taką trochę zajawkę. No i teraz się powiedzmy zajmuję tym prawie że zawodowo.
Nazywam się Łukasz Wędrowski, jestem jednym z pomysłodawców oraz organizatorem trzeciego już górzyńskiego maratonu MTB.
No i pomysł z wykorzystaniem dogodnych warunków, malowniczych terenów wydaje się wyśmienity.
Zgadza się, powstał 3 lata temu w trakcie przejazdu rowerem ścieżkami Parku Górzynieńsko-Lidzbarskiego i stwierdziliśmy, wszyscy organizują, dlaczego my nie możemy, więc udało się.
Jeżeli chodzi o frekwencję, jakim zainteresowaniem impreza się cieszy wśród uczestników?
W pierwszej edycji wzięło udział około 150 osób, w poprzedniej edycji w zeszłym roku 200 zawodników, w tym roku zainteresowanie było ogromne. Natomiast też nie chcemy robić imprezy byle jak i ograniczyliśmy w tym roku liczbę uczestników do 300, natomiast chętnych było znacznie więcej.
Zaznaczaliście, że zgłoszenia przyjmujecie do pół godziny przed startem, czyli 10:30 w dniu zawodów i faktycznie przed samym startem się zgłaszali?
Zgadza się. Przyjeżdżali z Bydgoszczy, generalnie mamy uczestników z całej Polski, z Katowic, z Wrocławia, z Warszawy, z Gdańska, przekrój z całej Polski.
No i powiedzmy co nieco o trasie, bo wiemy, że Górzno jest cudownie wręcz położone, jest jezioro, są pagórki, drumliny słynne.
Trasa wiedzie głównie szutrami i ścieżkami rowerowymi Górzynieńsko-Lidzbarskiego Parku Krajobrazowego. Ma mnóstwo interwałów, pięknych widoków, ma też sporo niespodzianek, czyli ostrych zjazdów, długich podjazdów i ciężkiego terenu, co zawodnicy uwielbiają. Zresztą tutaj, jak rozmawiałem z nimi jeszcze przed zawodami, im trudniej, tym lepiej.
No i retorycznie zapytam, po co to wszystko?
Dla rozwoju turystyki tego regionu, które przez ostatnie lata, mam wrażenie, zostało trochę zapomniane. Staramy się docierać do różnych grup, że tak się wyrażę, odbiorców, żeby przyjeżdżali, poznawali to piękne miejsce, ponieważ poza jeziorami, poza ścieżkami rowerowymi ma jeszcze do zaoferowania jeziora pełne ryb, ma do zaoferowania trasy Nordic Walking, ma jesienią grzyby, obserwowanie ptaków, długo by tu wyliczać.